Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do siedemdziesiątego piątego odcinka mojej serii z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Kontynuujemy nasze zadanko główne, jesteśmy dalej w Kaer Morhen, teraz musimy iść za Lambertem. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Ja tylko przypomnę, że to jest siedemdziesiąty piąty odcinek naszej serii. Usiądźcie wygodnie, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Zakończyliśmy, jak, jak pamiętacie, na tym miejscu ten poprzedni odcinek i od tego miejsca sobie rozpoczynamy ten dzisiejszy. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka, więc fajnie, że możemy sobie podbiec i zobaczymy, jakie w dzisiejszym odcinku zadanko nas z Lambertem czeka. Związane z Lambertem zada-, zada-, zadanko czeka. A więc za momencik zobaczymy, co nas będzie to tutaj czekało.
Gołąb Savoli. Nie zamelowaliście go jeszcze?
Vesemir by chciał, ale mi on tam nie przeszkadza.
To my zobaczymy.
Oblężenia przecież się nie spodziewa. A tak do stawu można iść na skróty.
Zobaczymy, gdzie nas Lambert prowadzi.
Szkoda, że nam zbóje z salamandry więcej dziur nie zrobili.
Teraz mamy właśnie, teraz właśnie, jak słyszycie, Wiedźmin z nim, z Lambertem rozmawia.
Albo nie rozwalili tej rudery do reszty.
Zobaczymy za momencik, gdzie nas sam Lambert doprowadzi. Idziemy aktualnie
Tak się zastanawiam.
tutaj?
Będziemy musieli płynąć na drugą stronę stawu wpław.
Nie, mam zacumowaną łódź.
Tutaj powinien, tak, dobra. Tutaj nam Lambert
Wiesz, chodzę tam czasem na ryby.
No proszę.
z tej strony przeskoczył i idziemy w tą
Nie powiedziałbym, że masz temperament wędkarza.
Używam bomb.
stronę. Czekajcie, do, dobrze idziemy, czy jednak, czy jednak nie?
Rzucasz jedno, potem wyławiasz, co wypłynie na powierzchnię.
Spokojnie chyba, bo w złym kierunku teraz poszliśmy, no tak. Teraz się wie, Wiedźmin z, zjechał z tej góry, ale spokojnie.
A, to tłumaczy.
Tutaj Lambert doszedł do nas, to jest najważniejsze. Dobra. Teraz w którą stronę, drogi Lambercie? Tutaj, tak? Dobra. Lecimy. Przypomnę jeszcze raz, że to jest siedemdziesiąty piąty odcinek naszej serii. I więc lecimy sobie na spokojnie. Na spokojnie dalej. Uwaga, nie w tą stronę. No, żeby tylko Wiedźmin tak szybko nie, nie biegł. Muszę spokojnie zajść tutaj za Lambertem. Niech on nas oczywiście prowadzi. Zobaczcie tutaj, jaki mamy wodospad. Jak to wszystko naprawdę wygląda fajnie. Naprawdę wszystko wygląda super. Widzicie, musimy tutaj powolutku iść. I spadliśmy niestety, a więc będziemy musieli chyba iść naokoło. Tak jak myślałem, że, że spadniemy. Dobra, spadliśmy z tego mostku.
Gdzie jest ten nasz kolega Lambert? My tam powinniśmy iść w tą stronę. No tak, no niby trochę na skróty poszliśmy, ale dobra. On nas tutaj będzie dalej prowadził. Szybciej, Lambercie, szybciej. Jestem ciekawy, gdzie ty nas właśnie teraz zaraz doprowadzisz. No oczywiście jakieś ptaki są, z którymi trzeba będzie powalczyć. Dobra, powalczmy z nimi. Ciekawe, czy one usiądą do, do walki, czy... Okej. Dobra, tutaj mamy. Tutaj, żeby nas... Bo ich jest sporo tych ptaków, jak widzicie. One tutaj jakby latają, no bo tu sami widzicie, że jest ciężko ich pokonać. No, ale dobrze, że Lambert jest z nami oczywiście. Ale najważniejsze, żebyśmy ich pokonali. Masakra, ja się obawiam, że, że zaraz y, możemy przegrać, bo te ptaki latają. Chodź tutaj. Czemu one gryzą Wiedźmina? To oczywiście nam Lambert jakby tylko stoi, nie chce, nie chce nam pomóc z jednej strony. Okej, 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 tego, te, tego pokonamy jako pierwszego, jest pokonany pierwszy. Teraz ten drugi. Tylko że my nie mamy leczenia. Oczywiście i zaraz możemy wtedy przegrać. Dobra, jest pokonany. Jeszcze zostały dwa. Obawiam się, że, że zaraz niestety możemy przegrać. Ten został tak pokonany przez Wiedźmina. I został tylko jeden chyba. Tylko. Mam nadzieję, że nam się teraz uda. Niestety przegraliśmy. A więc dobra, jeszcze raz to zrobimy. Więc pierwsza porażka w dzisiejszym odcinku. No fakt faktem związana z tymi ptakami. Powiem wam, że to się da zrobić, tylko trzeba oczywiście posiedzieć nad tym. I za momencik ruszymy sobie na spokojnie dalej, żeby to wszystko sobie jakoś poogarniać. Dobra, jedziemy od tej samej strony. Dobra, jeszcze raz wychodzimy z tego miejsca. Dobra, czyli spokojnie jeszcze raz lecimy za Lambertem. Zobaczymy. Ja bym chciał naprawdę mieć to ogarnięte wszystko szybciutko, żeby, żeby ruszyć z wami dalej. Chciałbym y, oczywiście tak naprawdę znaleźć y, sobie Ciri.
Byłam Savolte. Nie zamurowaliście go jeszcze?
Vesemir by chciał, ale mi on tam nie przeszkadza.
My mogli sobie z Ciri swobodnie i spokojnie pogadać.
Oblężenia przecież się nie spodziewa. A tak do stawu można iść na skróty.
A szkoda, że nam zbóje z salamandry więcej dziur nie zrobili.
Zobaczyć po prostu, jak ona, jak ona się teraz, jak ona teraz wygląda, jak ona się teraz yy, czuje po prostu.
Albo nie rozwalili tych ruderów do reszty.
Czekajcie, ja sobie tak, o, wezmę tak.
Spokojnie, tutaj jest... Schodzisz drogi Lambercie, schodzisz, tak?
Się zastanawiam. Będziemy musieli płynąć na drugą stronę stawu wpław.
Dobra, teraz idziemy tędy.
Nie, mam zacumowaną łódź. Wiesz, chodzę tam czasem na ryby.
Dobra, czyli masz zacumowaną łódź, to, to dobrze.
No proszę. Nie powiedziałbym, że masz temperament wędkarza.
Uwaga! Żebyśmy się po tej stronie, uwaga. Spokojnie, ja sobie chyba, chyba zapiszę. Wiecie, ja sobie zapiszę, żebyśmy nie musieli rozpoczynać od tego momentu. Jak możemy zapisać, to lepiej zapisać. No i po prostu zrobimy sobie e, więcej zdrowia, żeby te, te ptaki oczywiście pokonać. Dobra, to da radę? Nie, nie da rady, okej. Ale zapisane jest. Dobra, stan gry zapisany. Więc jest w porządku. Uwaga! Żebyśmy tylko nie spadli. Uwaga, nie w tą stronę. Dobra, mamy te ptaki. Te ptakory mamy. Dobra, spokojnie, oni, oni nas chcą pokonać, te ptaki. Niestety, uwaga! Dobra, pokonajmy ich. Tyle, ile się da. Przecież oni nas atakują, jak widzicie. Te ptaki. Tutaj Wiedźmin też, jak, jak widzicie, chce pokonać te ptaki, ale masakra jest z tymi ptakami. Dobra, te, tego może nam się uda pokonać. Jednego, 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 chociaż jednego. Pierwszego. Tak jest. Atakują nas cały czas, niestety. Niestety atakują nas cały czas tymi ptakami. Dobra, przegraliśmy. A więc dzisiaj może być trochę porażek, ale już mamy, tutaj mamy za, zapisaną grę, więc od tej samej strony. No powiem wam, że nie spodziewałem się, że to będzie w miarę aż takie... Yy, yy, to nie jest ciężkie w ogóle do, do zrobienia, tylko że chodzi o to, a może Igni weźmiemy, wiecie? Weźmiemy może Igni, będzie może lepiej nam, jak weźmiemy Igni. Eee, gdzie mamy Igni? Poczekajcie. Eee, poczekajcie, sobie Igni wezmę. Igni mamy tutaj, tak? I tutaj, czekaj, tu jest akcji. Eee, tu jest tak, tu jest tak, dobra, tu jest Igni.
Się zastanawiam.
I tu jest Igni, okej, dobra, tu jest Igni,
Będziemy musieli płynąć na drugą stronę stawu wpław.
Nie, mam zacumowaną łódź.
spokojnie.
Wiesz, chodzę tam czasem na ryby.
No i zobaczymy, dobra, tutaj możemy spać spokojnie. Dobra, tu te ptaki podejdą do nas. No dawaj. Dam radę ich pokonać czy nie? Czemu to tak jest, że tak będzie to trudno do, do, do przejścia? Czekajcie, bo
Tutaj nic nie czuć.
Czekajcie, muszę zobaczyć, bo to tak nie powinno być. Ja chciałem Igni po prostu mieć ogarnięte tutaj. Kurczę, czyżby było dużo porażek dzisiaj? W ogóle z tego? Dawaj, dawaj! Jest dobrze, jest dobrze, jeden będzie pokonany jeden. Powiem wam, że z tymi ptakami jest
Tutaj nic nie czuć.
dość ciężko. Uwaga! Jeszcze raz musimy to ogarnąć, naprawdę. Powiem wam, że naprawdę nie spodziewałem się, że to aż tak będzie dzisiaj, że będzie aż tyle porażek na samym, można powiedzieć, początku dzisiejszego odcinka. Powiem wam, że te, te ptaki, które tak e, latają, to jest to w ogóle to takie coś... Gdzie mamy tu ignie zrobione? Nie, mamy tutaj ten. Dobra, ale weźmy igni. Igni weźmy, igni, ja nie chcę tego. Ja chcę igni po prostu mieć zrobione. O. Igni, czekaj, tu jest igni.
Tak się zastanawiam. Czy musieli płynąć na drugą stronę stawów.
Jest, mamy igni, ale czy one coś dadzą nam?
Mam zacumowaną łódź. Wiesz, chodzę tam czasem na ryby.
Dobra, zobaczymy, spokojnie, zobaczymy. Wiedźmin, spadaj na dół. Dobra, weźmy tak. Igni, igni na szybko, żeby... Tylko czemu? Dobra, z tej strony mamy. Z tej strony mamy, spokojnie. Teraz może inaczej, może inaczej to zrobimy. Spokojnie, żeby, żeby latać, żeby, żeby... Szybko, szybko. Bo one cały czas tutaj... Dobra, pierwszy ptak pokonany, ale my też mamy bardzo mało zdrowia. Może się uda, może się uda, obróć się, obróć się, drogi Wiedźminie. Mamy w miarę, w miarę sporo zdrowia, jak widzicie. Może jest nadzieja, że się uda ich pokonać wszystkie te ptaki. Nie wiem, czy się uda, ale zobaczyć zawsze można, bo tutaj jest sporo tych ptakorów jeszcze do przejścia. Uwaga! Żebyśmy tylko mogli. Powiem wam, że się nie spodziewam, że to aż tyle będzie samych porażek troszeczkę. Dobra, jest, są pokonane te i chyba jeszcze tylko jeden zostanie. Dobra, pokonaj go, pokonaj go. Jest dobrze. I chowaj się, chowaj się, drogi Wiedźminie, bo nas teraz uderzą i będzie koniec. Bo nie chciałbym teraz, uwaga! To niestety ostatni ptak nas pokonał, a więc byliśmy teraz najbliżej tego przejścia.
Masakra, masakra, powiem wam, naprawdę wielka masakra, ale byliśmy najbliżej tego przejścia, więc zrobimy to jeszcze raz. Najważniejsze się oczywiście nie denerwować. Najważniejsze jest to, żeby to wszystko jakoś ogarnąć. No i po prostu postarać się to zrobić. Bo jak, no, bo jak, czekajcie, a damy radę z kuszy ich pokonać, czy nie? Czekajcie, mamy kuszę, to
Tak się zastanawiam.
nie no, czekajcie, my tutaj kuszy nie mamy
Będziemy musieli płynąć na drugą stronę stawu wpław.
Nie, mam zacumowaną łódź.
zbytnio. No, mamy trochę zdrowia, ale
Wiesz, chodzę tam czasem na ryby.
No proszę.
czekajcie, ja muszę zobaczyć, czy my tu kuszę możemy sobie użyć.
Nie powiedziałbym, że masz temperament wędkarza.
Używam bomb. Rzucasz jedną, a potem wyławiasz, co wypłynie na powierzchnię.
A, to wiele tłumaczy.
Czekajcie, bo ja tutaj muszę zobaczyć. Eee, art nie, Quen. Quen to jest to, co, co ten, żeby, żeby on tutaj nas nie pokonywały te, te. Ale ja bym nie chciał Quen, bo ja bym... Czekajcie, ja bym chciał zrobić, wiecie. Eee, a akcji? Czekajcie, może akcji coś by nam dało, ale wątpię, żeby akcji nam coś dało. Żeby to ogarnąć. Spokojnie, a czemu to tak? Że jeszcze raz. A czemu to tak, że nam się nie udało? Czekajcie, ja muszę zobaczyć jeszcze raz. No i teraz naprawdę nie spodziewałem się, że teraz przegram. Ja myślałem, że od razu jakoś tu naprawdę damy radę. Czekajcie, ja jeszcze raz weźmy akcji. Bo może z akcji może damy, może byśmy dali jakoś radę z tym akcji, żeby jest ten art. Czekajcie, a z akcji e, jest akcji. I teraz tak.
Tak się zastanawiam. Będziemy musieli płynąć na drugą stronę stawu wpław.
No dobra, no to tu sobie schodzimy. A powoli, powoli, dobra. Już wiem, o co chodzi, że, że trzeba biec, trzeba po, powolutku, okej. Nie tak szybko. Dobra, i miejmy nadzieję, że nam się teraz uda, udałoby te wszystkie ptaki pokonać. Powiem wam, że się nie spodziewałem, że to aż, aż taki będzie. Yy, to nie jest trudny odcinek, tak jak mówię, ale powiem wam, że no troszeczkę jest, bo yy, trzeba nad tym oczywiście tak yy, posiedzieć.
Posiedzieć nad tym. Uwaga! Czemu znowu spadliśmy? Ej. No nie, no nie mówcie jeszcze raz. No masakra. Chyba że szybko zejdę tam na dół i wtedy te akcje wezmę. Wtedy i wtedy podejdę i pokonam wszystkie te ptaki, nie? Mogłoby i tak być. Gdzie jest, gdzie jesteś, drogi?
Tak się zastanawiam, będziemy musieli płynąć na drugą stronę stawu wpław?
Tu jesteś, tak?
Nie, mam zacumowaną łódź.
No dobra, no to prowadź nas, prowadź nas.
Wiesz, chodzę tam czasem na ryby.
No proszę, nie powiedziałbym, że masz temperament wędkarza.
Prowadź nas, żebyśmy nie spadli. Prowadź nas.
Używam bomby. Rzucasz jedną, a potem wyławiasz, co wypłynie na powierzchnię.
Czy, czyżbyśmy mieli te ptaki pokonać?
A, to wiele tłumaczy.
Chyba nie. Chociaż może tak będzie, że jednak trzeba będzie, okej. Może zobaczymy, okej. Uwaga, tylko żeby nie upaść, żeby nie upaść. Żeby nie spaść, żeby nie spaść, uwaga. Uwaga. Uwaga, uwaga, jest dobrze, idziemy tu. Tylko obawiam się, że te ptaki będziemy musieli pokonać. A może i nie, może on tutaj zna jakiś taki skrócik, żeby tych ptaków oczywiście nie pokonywać. To byłoby fajnie. Może ten Lambert zna jakiś taki tak naprawdę skrócik, żeby tych ptaków nie pokonywać. Okej. Teraz idziemy tutaj w tą, w tą stronę i teraz lećmy za naszym kolegą Lambertem. Ale obawiam się, że jednak do, dojdzie właśnie Lambert do tych ptaków, które będziemy musieli jednak pokonać. Fajnie by było, jakby nie, bo, bo to z jednej strony byłoby, byłaby szkoda, byłoby szkoda czasu pokonywać te ptaki. Ja chciałbym właśnie zrobić w tym dzisiejszym odcinku jak najwięcej. Dobra. Może, może Lambert yy, jakoś to ogarnie sam. Dobra, zobaczymy. Czy ogarnie to Lambert sam, czy nie? Czy ogarnie to Lambert sam, czy, czy, czy nie? Będzie... Dobra, jednak musimy te, te ptaki pokonać chyba. Ale jesteśmy na dole, więc jest w porządku. Jest wielka nadzieja, że się uda pokonać te ptaki spokojnie. A jakbym sobie... Czekajcie. Jakbyśmy sobie mogli teraz wziąć... Czekajcie, nie, nie, nie to, nie to, nie to. Czekajcie, bym sobie wziął... Czekajcie. Bym sobie wziął inne... Inne te... Yy, nie Quen, tylko Axii oczywiście. Axii, o, tak jak teraz.
I teraz go pokonał. Teraz tego ptakora pokonał i super. Szybko. Jest dobrze, jest dobrze i teraz lecimy dalej. A więc chyba nam się udało pokonać tego ptakora. Następni są. Dobra. Mam nadzieję, że nam się uda ich wszystkich pokonywać. Weź, weź Lambert nam trochę pomóc. Powinieneś nam trochę pomóc. Ja wziąłem akcji czy nie? Dobra, zobaczmy, pokonajmy tego, tego ptaka jeszcze. Spokojnie. I tego jeszcze pokonajmy. I będzie chyba wszystko w porządku. Dobra, i teraz go pokonajmy. Chyba wszyscy już prawie będą. Już ten nas jeden pokonuje. Jak widzicie, atakuje nas cały czas. Ale my powinniśmy sobie dać, dać z nim radę. Więc jest chyba w porządku. Chyba wszyscy już prawie. Prawie te ptaki już będą pokonane. Tak jest. Powinno tak być, że nam się uda. Oczywiście najważniejsze, że w końcu nam się udało to zrobić i możemy sobie spokojnie ruszyć za Lambertem. Więc lećmy sobie tutaj dalej. Za momencik będziemy mogli na spokojnie, na spokojnie ruszyć sobie dalej z Lambertem. On nas prowadzi do jakiejś, do jakiejś łodzi, jak, jak widzicie. I stamtąd będziemy mogli sobie gdzieś dopłynąć. Zobaczymy, czy w ogóle nam się to uda ogarnąć. Uwaga, no spokojnie lecimy tutaj dalej, żeby tylko, żeby tylko nie upaść. Prowadź nas drogi Lambercie. Przypomnę, że to jest siedemdziesiąty piąty odcinek naszej serii. Powiem wam, że gra ogólnie jest naprawdę super.
Jak tam z Vesemirem? Lepiej?
Prowadź nas.
Chyba tak. Staruszek przestał moralizować. Ja staram się go zbytnio nie wkurzać.
Prowadź nas, drogi Lambercie, do celu.
Mm. Z jakim efektem?
Teraz musimy w tą stronę przejść, tylko oby nas żadne ptaki nie zaatakowały.
Ale wiesz, zamek jest duży. Łatwo się w nim mylić.
Jeszcze ani nic innego tutaj. Dobra, czyżby teraz musieli, czy, czyżbyśmy musieli teraz iść przez wodę? Jeszcze nie. Więc obawiam się, że jeszcze ktoś nas tutaj może, może naprawdę zaatakować. Naprawdę może nas y, przeatakować. Czy ktoś spokojnie po tej stronie przejdziemy tutaj. I co nas tutaj będzie zaraz y, czekało? Mam nadzieję, że w końcu uda nam się dojść do tej łódki. No i że będziemy mogli wraz z tym gościem yy, przejść gdzieś dalej. Tutaj doszliśmy do takiego domku, jak widzicie. On nas prowadzi do tego domku i zobaczymy teraz, co nas będzie czekało. No dzisiejszy odcinek mam nadzieję, że Wam się oczywiście podoba.
Przecież ją tu cumowałem.
Lina musiała puścić.
I zaraz zobaczymy, co nas będzie tutaj czekało za momencik.
A ja myślałem, że łódka sama się obwiąże.
Yy,
Cholera, w tej mgle nigdy nie...
więc za chwilę się
Przed moim przyjazdem była burza?
Niech pomyślę.
zobaczymy tutaj.
Tak, pięć dni temu.
Lambert mówił, że chyba, chyba chodzi o to, że łódka Lamberta się zepsuła.
Mhm. Żagiel rozwinął się na wietrze, cuma puściła i łódka popłynęła w krzaki.
Dobra, teraz oczywiście będziemy musieli ruszyć dalej. Teraz tak, teraz akurat robimy zadanko sobie to, to tak, czyli odnajdź łódkę, czyli łódkę Lambertowi zabrali. Jeszcze w tym dzisiejszym odcinku odnajdziemy Lamberta łódkę i w następnym odcinku oczywiście byśmy yy, ruszyli sobie dalej. Zobaczymy zresztą, ile nam ta, ta misyjka zajmie po prostu, żeby odnaleźć Lamberta łódkę. Chciałem, żeby Lambert idzie z nami? Idzie z nami, tak? Dobra. Czyli, bo ty wiesz, gdzie mniej więcej tą łódkę pewnie szukałeś. Znowu jakiś, to są jakieś utop, utopcy przy okazji są. Dobra, czyli pokonajmy tych, tych utopców. Te utopce, uwaga, no niestety przegraliśmy. Dobra. Okej. A więc kolejna porażka niestety. No ale taki to jest po prostu ten dzisiejszy odcinek troszeczkę z porażkami, jak widzicie. Ale mam nadzieję, że wam dzisiejszy odcinek się podoba. Dobra, pokonamy tych utopców, znajdziemy tą, tą łódkę oczywiście i w następnym odcinku będziemy mogli, tak naprawdę, mam nadzieję, że ruszymy dalej z tym Lambertem. No tak wygląda na to, że ten, że ta dzisiejsza misja będzie w miarę taka dość dłuższa. Ja tylko sobie uleczę się w razie co. Da radę się uleczyć? Da radę. Dobra, to niech będzie. Będzie to uleczone.
Dobra, na razie tak zrobimy. I lecimy jeszcze raz sobie spokojnie za Lambertem. Oczywiście są utopce, które warto, które trzeba bynajmniej pokonać. Dobra.
Co za smród.
Dobra, miejmy nadzieję, że nam się uda ich pokonać, tych, te, że nam się uda pokonać tych, te utopce i że będziemy mogli znaleźć w tym dzisiejszym odcinku tą łódkę, chociaż oni, oni nas biją, jak widzicie. Eee, dobra, one, one nas biją, te, te utopce. Jeszcze nas tutaj atakują z tej strony, dobra. Chyba wszystkich, tak? Wszyscy już? Nie, jeszcze jeden chyba zostanie. Dobra, miejmy nadzieję, że uda nam się pokonać tego gościa, jeszcze tego, tego utopca, nie gościa, tylko utopca. Dobra, weźmy sobie leczenie. Dobra, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek naprawdę wam się podoba, bo jest naprawdę bardzo, ale to bardzo emocjonujący. No i szukajmy tej łódki Lamberta, bo chcemy oczywiście kolejne utopce, kolejni utopce tam są, bo chcemy oczywiście ruszyć dalej. Dobra, jest kolejny utopiec, więc go pokonajmy jak, jak, szyb, jak najszybciej, żeby nam się udało to wszystko jakoś ogarnąć. Uwaga, jest pokonany z tej strony i tutaj jeszcze gdzieś powinien być.
Baba wodna. Jeszcze jej tu brakowało.
Dobra. Gdzie jest ta łódka? Gdzie ona może się oczywiście znajdować? Ja podejrzewam, że... No ja pierniczę, tu są kolejne jakieś stwory, które chcą nam oczywiście przeszkodzić w poszukaniu. Ojejku, jakiś... Co to jest? Jakiś... Pierwszy raz taki, takiego, takiego naprawdę stwora widzę. Dobra, jest pokonany? Prawie, dobra. Jest pokonany, udało się. Okej. Czymś on nam...
No dobra.
Czymś on, ten stwór nas rzucił.
Wyjście do jaskini jest po drugiej stronie. Musimy przepłynąć staw, przejść przez jaskinię, wdrapać się na troli łeb i będziemy na miejscu.
Dobra, miejmy nadzieję, że zaraz uda nam się znaleźć tą łódkę.
Teraz to się nie wydaje takie straszne, co?
Nie, ale i tak ciary chodzą po plecach.
I będziemy mogli zaraz spokojnie sobie ruszyć dalej.
Wiesz, że z mojej grupy wróciło tylko dwóch chłopaków.
Chciałbym naprawdę w tym dzisiejszym odcinku znaleźć tą łódkę.
To wy wpadliście w pieczarach na starego Gluta.
A jeżeli nie, no to zrobimy to w następnym odcinku.
Mhm.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Dobra, zobaczymy. Powiem od razu to pierwsze.
Zbieramy się, wskakuj.
Zobaczymy, tą pierwszą odpowiedź damy.
Dobra, ale ja steruję.
I zobaczymy, co nas jeszcze tu będzie w tym odcinku czekało, więc zaraz będziemy ruszać dalej.
Bo co? Bo to moja łódka. Koniec dyskusji.
Powiem wam, że w następnym odcinku tym się zajmiemy, a więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć, do następnego odcinka. Hej, hej!